Minęło sporo czasu, aż w końcu komin zaczął sprawiać problemy. Ludzie zaczęli się skarżyć na gęsty dym oraz pył, który zasypywał wypoczywających w mieście plażowiczów. Po modernizacji obiektu w latach siedemdziesiątych pozbyto się tego problemu, a zastosowane rozwiązania sprawiły, że komin przestał być już potrzebny. I co tutaj teraz zrobić z takim obiektem? Na to pytanie musiały odpowiedzieć sobie władze miasta. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku w omawianej dzisiaj budowli zostało zainstalowane światło nawigacyjne, które miało zasięg około siedemnastu mil morskich. Dzięki temu zabiegowi dawny komin przerodził się w znaną po dziś dzień latarnię morską. Zasięg światła został po pewnym czasie zmieniony do siedmiu mil morskich, więc aktualnie ma ona jedynie symboliczny charakter. Trzeba również powiedzieć sobie o planach wyburzenia tej części kompleksu balneologicznego, kiedy przestała być ona już potrzebna. Na szczęście taka decyzja finalnie nie zapadła, a o wpływie latarni na miasto Sopot opowiemy sobie w dalszej części materiału.